Już teraz można zacząć zdobywać nową pelerynkę Yearn Cape dzięki eventowi na Minecraft Bedrock. Aby pelerynka zagościła w naszej garderobie, będziemy musieli wykonać sześć wyzwań, które pojawiać się będą co drugi dzień wraz z godziną dwudziestą drugą. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, a ja pokażę wam, jak ukończyć pierwsze z wyzwań. Najpierw należy dołączyć na specjalny event A Minecraft Movie, dostępny w menu głównym Minecraft Bedrock. Po dołączeniu na serwer przywita nas krótka prezentacja najważniejszych lokacji, po której będziemy mogli zabrać się za pierwsze wyzwanie. W ekwipunku mamy dwa bardzo ważne przedmioty. Mapę, dzięki której będziemy mogli szybko teleportować się w wybrane miejsca, oraz listę z wyzwaniami, w której możemy śledzić nasze postępy. Aby wykonać pierwsze wyzwanie, najpierw musimy udać się do lokacji Wilderness, czyli do dziczy. Tam naszym zadaniem będzie ochrona powozu ze skarbem, aby bezpiecznie dotarł do kolejnej wioski. Na trasie powóz będzie atakowany przez zgraje pillagerów i piglinów, których będziemy musieli pokonać, aby przejść dalej. Rzadziej atakowani będziemy przez pojedyncze pająki, z którymi nie powinno być problemów. Naszym celem jest pięciokrotne, bezpieczne doprowadzenie powozu do wioski. Niestety powóz ciągle krąży po dróżkach i dołączając do jego ochrony należy kierować się w kierunku żółtego promienia, bo ten właśnie go wskazuje. Po wykonaniu tego zadania przenosimy się do kopalni, gdzie po zjechaniu w dół windą naszym celem będzie wydobycie stu sztuk dowolnych surowców. Z podstawowym kamiennym kilofem nie wydobędziemy diamentów i redstone'a, więc nie ma nawet sensu się za to zabierać. Interesuje nas tylko węgiel i żelazo. W kopalniach należy zachować ostrożność, gdyż co chwilę za naszymi plecami pojawiają się potwory, a czasem nawet wielki wieprz, z którym lepiej nie zadzierać. Po wydobyciu stu sztuk surowców musimy wrócić do windy, gdzie automatycznie przejęte zostaną nasze zdobycze i zadanie zostanie zaliczone. Ostatnie zadanie wymagane do ukończenia pierwszego wyzwania polega na pokonaniu pięciu fal piglinów przy zewnętrznych murach, nie dając im zniszczyć głównej bramy. Przed tym zadaniem dobrze jest ulepszyć swoje narzędzia, a w szczególności łuk. Ulepszeń tych dokonamy w budynku tuż obok Steve'a, oczywiście za odpowiednią ilość szmaragdów. Po odparciu pięciu fal bez porażki wyświetli nam się komunikat, że pierwsze wyzwanie zostało ukończone, a my dostaniemy pięćset szmaragdów, tysiąc punktów doświadczenia i buty zwinności do kreatora postaci. Co drugi dzień będę publikował poradniki dotyczące ukończenia kolejnych wyzwań niezbędnych do zdobycia pelerynki Yearn, więc zostaw łapkę w górę i suba, aby tego nie przegapić. Cześć!